Katarzyna Smolinska z Top Model zostala mama plec maluszka i zobaczylismy zdjecie. Katarzynie Smolinskiej nie udalo się wygrac Top Model, choć przez większość czasu była zdecydowana faworytka w programie. Mimo że odpadla, nie mogła liczyć na brak ofert pracy. Modelka otrzymała propozycję zagrania w filmie i całkiem sporo ofert współpracy reklamowej. Do dziś jej profile w mediach społecznościowych śledza wierna rzesza fanów, ciekawych tego, jak teraz wygląda jej życie. A zmieniło się w nim całkiem sporo, bo Kasia w dwa tysiące siedemnastym roku wyszła za mąż za Karola Borkowskiego i przyjęła jego nazwisko. Kilka miesięcy temu modelka poinformowała też, że razem z ukochanym spodziewaja się pierwszego dziecka. Kasia na bieżąco relacjonowała przebieg swojej ciąży w sieci. We wtorek czternastego lutego przekazała, że jej dziecko jest już na świecie. Opublikowała w sieci zdjęcie raczki maluszka, na której widzimy szpitalną opaskę. Kasia urodziła synka, chłopiec przyszedł na świat w niedzielę dwunastego lutego o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć. Z danych na opasce wynika, że rodzice nie ustalili jeszcze oficjalnie, jakie imię dostanie ich synek. Zobaczcie niżej zdjęcie.